Witam serdecznie, drogie bliźnięta, w czytaniu tygodniowym i zobaczmy, co przyniesie dla Was kolejny tydzień. Ojoj. Oj, bliźniaki, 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 wy to żeż potraficie, no. Wy to żeż potraficie. Dobrze, jakież oczyszczenie, rycerz mieczy. Dobrze. Dobrze. Powiem tak, moi drodzy. Mimo że dziesiątka mieczy jest to jedna z gorszych kart tak naprawdę w tarocie, to w energii, w każdej energii tak naprawdę. Zaczniemy czytać, ja muszę się troszeczkę kontrolować, bo u mnie jest taki nawał myśli, sytuacji nakładających się, życie zawodowe, życie prywatne. Jaką mam myśl, to muszę ją zaraz wypowiedzieć, zamiast po kolei. Niestety walczę z tym, ale może nie będę walczyła, bo wtedy macie więcej informacji, mimo że to się pomiesza, ale jest więcej. Dobrze, życie zawodowe, drogie bliźniaki. Więc tak, wychodzicie z ciężkiej energii. Weszliście w jakąś ciężką energię typu zostałem oszukany, okłamany, zostało mi coś zabrane, ukradzione, ktoś z bliskich mnie oszukał, z bliskich osób tak naprawdę, ktoś nie chce mi czegoś oddać, tak? To mi się po raz kolejny tutaj u bliźniaków pokazuje. Natomiast powiem tak, zacznijcie, kurka wodna, kreować siebie w pracy tak naprawdę, stworzyć coś swojego, nie fantazjować, że ktoś mi coś da, ktoś mi coś odda, bo jak będę miał, to ja będę sobie tworzył. Nie ma czegoś takiego. Rzeczy wielkie zaczynają się od maleńkich rzeczy. Z tej siódemki kielichów wybierzcie sobie jeden ten kielich, jeden jedyny. I dosłownie jak mantrę sobie powtarzajcie, idę w tym kierunku, ten cel jest najważniejszy. I tu się pojawia, myślę, że już pod koniec tygodnia jakieś dobre wiadomości odnośnie tej dziesiątki mieczy, czyli więc już nie dacie rady wziąć na te plecy, tak? Nie dajemy rady, mamy dość i dopiero jak odpuszczamy, to o kurde, jakież to było proste, czy to tak nie można było, a tak to męczycie siebie, bliskich, znajomych, każdy jest niedobry, każdy jest B, trzeba się wycofać, no dobra, trzeba się obrazić na świat. Nie, moi drodzy, szczególnie w sprawach zawodowych nie możecie sobie na to pozwolić. Pełna kontrola, pełna kontrola, że zero marzeń, zero fantazji, uziemnijcie się w tym tygodniu, z tego względu, że pod koniec tygodnia zdobywacie taką siłę, energię, przychodzą wiadomości w sprawach zawodowych, czy to nowa praca, czy, bo tu mogłoby być też odejście, tak, odejście, fantazjowanie, ja chcę odejść z pracy, ale nie macie twardych podwalin, tak? Ale dobrze, wracam do tego, bo się rozbijam, za chwileczkę wrócę do tematu utraty pracy. Jest nowa energia, nowa energia, siła, czyli tnę to, tak? Jest rycerz mieczy, <laughs> przepraszam.
I ja to tnę, ja sobie daję radę, ja widzę wyjścia, ogrom wyjść z sytuacji. Dlaczego byłem taki? Ojej, co mi tam jakiś pomór na głowę wszedł, że ja nie mogłem tego zauważyć, a to było takie proste te wyjście. Czyli znajdujecie wyjście z trudnych zawodowych sytuacji i tak naprawdę z dobrą energią wchodzicie, bo z siłą, tak? Budzicie się na nowo, wchodzicie z siłą, mało tego, z jakimś projektem i już rycerz mieczy jest osobą, bo gdyby to był giermek, tak, a to śledzę sobie, obserwuję, patrzę, a co tam, a jak tam, a tutaj nie, to już wchodzicie w rycerzu, wchodzicie z taką siłą, z determinacją. Tak, to jest ten czas, ja to będę robił, ja się skupiam tylko i wyłącznie na tym, cała reszta mnie nie obchodzi. I jeszcze wrócę, moi drodzy, jeżeli chodzi o życie zawodowe. Może się zdarzyć tak, że niektórzy z Was stracą pracę, tak? Odejdą z pracy, stracą pracę i boją się. No jest ogrom, ja potrafię to robić, to robić, to robić, to robić, ale co wybrać, tak? No mógłbym, ale co wybrać, bo znowu jak pójdę, bo jestem, aż mnie to boli, że tu w tej pracy jest takie, miałem takie uduszenie, takie przytłoczenie, czy ja nie pójdę dokładnie w to samo? To słuchajcie, moi drodzy, karta podpowiada, ponieważ jest idziemy od dołu, tak, to czy wybierzemy z tej strony, czy wybierzemy z tej strony te kielichy, to i tak musimy dojść do tego kielicha. To czyli jeżeli robiliście do tej pory jakąś rzecz, wykonywaliście zawód, nie wiem, powiedzmy lekarz, no nie, no lekarz to przeważnie zostaje lekarzem, ale powiedzmy jestem handlowcem, tak? Ale biorę się na przykład za odwrotnie, szyję, staję się krawcową. <laughs> No to jest taki przykład śmieszny, ale dosłownie coś, co jest zupełnie nowego, czego nie znacie. Wchodzicie w coś zupełnie nowego dla was, co da wam naprawdę fajne podwaliny. No tyle, jeżeli chodzi o życie zawodowe, moi drodzy, moje drogie bliźniaki. I teraz tak, życie rodzinne. Tracicie coś, kłótnie, awanturę, oczywiście z waszej strony, no bo jakżeżby inaczej. Widzicie tylko czarne albo białe, nie widzicie w ogóle szarości, odmian szarości, no ale to jest takie, wybaczcie, ale wszystkie bliźniaki, które znam, począwszy od mojego brata, zawsze jest czarne albo białe, od euforii po czarną rozpacz i tak dalej, i tak dalej. Nie fundujcie ani sobie tego, ani waszym partnerom w życiu prywatnym, ponieważ przychodzi ten impuls. Jesteście niejako, po części jesteście zsynchronizowani z finansami, ale nie uzależniajcie życia prywatnego od finansów, ponieważ jeżeli nie rozgraniczycie tego, moi drodzy, no to czeka was tutaj na tym polu Nie rozwiniecie się, tak? A macie w sobie potencjał, jesteście urokliwymi, głębokimi, fajnymi ludźmi. Macie te wasze wnętrze, taka dwoistość charakteru, dwoistość duszy jest czymś pięknym, więc właśnie wyjdźcie z tego. Wyrwijcie tego partnera swojego, zaskoczcie czymś, co jest piękne, tak żeby nie wiedział, ale zaskoczcie. Idźcie, przerwijcie zamknięty krąg. Jest dobrze, to ja cię pogłaszczę po pleckach. Kij i marchewka. Dam ci marcheweczkę. Nie można tak robić, moi drodzy. Nie można tak robić. Jesteście wspaniałymi, uduchowionymi ludźmi. Macie przeolbrzymi potencjał, bardzo dużo dodania, więc podzielcie się, ale z czystą energią, bo widzę, że tutaj idzie awanturki, kłótnie, rozstania jakieś na chwilę, ale tu nie ma takiego ewidentnego rozstania, czy krzywdy, czy no przeróżne wszelakie rzeczy, ale one idą od Was, więc to Wy musicie się troszeczkę nagiąć, moi drodzy. Nie wiem, czy Wam się to spodoba, no ale niestety tak to widzę w karciochach. Jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, no to ewidentnie tutaj widzę, nie wiem, nerka. Nerka, mogą być bóle barków, bóle szyi, tutaj górna część kręgosłupa, ten łącznik taki, łącznik, ale stawiałabym na stawy barkowe i tutaj na szyję odrobinkę. No są jeszcze stopy, które są ukryte, co jest najgorsze, bo jak jest ukryta stopa, to oznacza to, że jest to już coś, czym należałoby się zająć. Czyli jeżeli mamy zimne stopy, chłodne, czyli jest to typowa krążeniówka i trzeba się pomaleńku tym zająć. Jeżeli chodzi o zabiegi, o jakieś operacje, wszystko się pięknie udaje. Oczywiście Wy macie w głowie już testament, idąc na, jak to bliźniak taki typowy, idąc na, i panna zresztą, bliźniak i panna to już jak idzie na zabieg, czy o czymś się dowie, to już ma w głowie testament spisany i idzie na operację, ale idzie z testamentem spisanym, a tam już, to już mnie nie będzie. Nie, nie, nie. To jest wszystko w porządku, to jest subiektywne. Nawet wręcz bym powiedziała, że przewspaniale się uda i później nowe, nowe życie. Także, drogie bliźniaki, wszystkiego najlepszego. Trochę mniej nerw, mniej dwoistości, skupienie się na tej jednej rzeczywistości, a będzie wszystko w porządku. Przewspaniały tydzień, bardzo ładne czytanie. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego czytania.